Witam, a więc dzisiaj robimy unboxing paczki z militaria.pl. Zamówiłem pistolet CZ, gogle, Speedloader oraz kaburę. Już się nie mogę doczekać. Jest folia, fakturka. I na pierwszy ogień utworzymy sobie replikę pistoletu CZ 75 Duty wyprodukowanego przez Action Sport Games. Jest to replika słynnego pistoletu z czeskiej zbrojowni. Tak on się prezentuje. Mamy blokadę spustu, magazynek i, co jest dla mnie dość wygodnym rozwiązaniem, umieszczenie kapsuły CO2 w rękojeści pistoletu, gdyż jest to bardziej ekonomiczne rozwiązanie. W zestawie otrzymujemy paczkę kulek oraz kluczyk imbusowy do regulacji sprężyny hop-up. Hop-up działa na takiej zasadzie, że podkręca nam kulkę, dzięki czemu ruchem obrotowym powoduje swój dalszy lot. Hop-up w tym pistolecie po odsunięciu zamka znajduje się w tym miejscu. A więc lecimy dalej. Kolejną rzeczą będą gogle. Są to dość lekkie gogle o bardzo szerokim polu widzenia. O, nie chce się otworzyć. Gogle mają specjalną powłokę, która chroni przed zaparowaniem oraz mają dość dużą odporność na zarysowania. Chronią przed cząsteczkami pyłu, kropelkami cieczy, rozpryskami. Ogólnie gogle są idealne do ASG.
Odłóżmy je sobie na bok. Kolejną rzeczą, którą zamówiłem w sklepie militaria.pl, jest uniwersalna kabura udowa firmy Texar. Wykonana z wytrzymałego nylonu, posiada w tym miejscu dodatkową kieszeń na dodatkowy magazynek bądź też na speedloader. Jest mocowana dwoma klamrami do uda, dodatkowo jedną klamrą do paska, co oczywiście zapobiega niechcianemu sunięciu się kabury podczas kucania. Jest zapinana na rzep oraz dwa zatrzaski, w której mieści się wręcz idealnie nasza replika. Jako ostatnią rzecz mamy Speedloader. To jest naprawdę przydatną rzeczą, jeżeli chodzi o ładowanie magazynków jakichkolwiek. Z tego co mi wiadomo, ten Speedloader potrafi naładować magazynki pistoletowe, rewolwerowe, low cap, real cap, mid cap do shotgunów.
Złożyłeś tacie.
Dałem mu też coś, w sumie dla ciebie też, no zobaczysz.
Arek, Arek. Przyciskasz tym prawym przyciskiem, w sensie tym dość, o.
Tym?
No, tylko w drugą stronę.
Dobra, widzę.
I odginasz ten taki ten.
Widzę.
I zamykasz to.
A to się wcześniej, to się odgina jak jest tak.
Musisz paznokieć włożyć w tę lukę. O, o, o.
Tutaj?
Tak o. Tak o, o, o właśnie, tak o. O, tylko się wychyl. Dobra.
Czaję. Dobra, kończymy najważniejsze nagranie chyba. Poczekaj. Więc ostatnią rzeczą jest Speedloader, który w bardzo szybki sposób, jest bardzo przydatna rzecz, pomoże nam naładować nasz magazynek do pistoletu bądź też rewolweru, magazynki low cap, real cap, middle cap, magazynki do shotgunów, granatów, czy też bądź min ASG. Ma pojemność 100 kulek. Otwiera się go w tym miejscu. Tutaj wsypujemy kulki.
Używam kulek PSBT 0,25 grama. Są to naprawdę kulki bardzo dobre, są odlewane w całości, są polerowane, więc nic się naszej replice nie zatnie, bądź też nie będzie tam żadnych odłamów. Po czym naciskamy przycisk, bierzemy magazynek naszej repliki, odciągamy sprężynę. Odciągamy sprężynę tutaj w miejsce jej zablokowania. Z jednej strony przytrzymujemy dziurkę i w bardzo łatwy sposób ładujemy cały magazynek. Sprężyna już jest odciągnięta. Wsadzamy magazynek do repliki i wszystko hula.
Pojemność magazynka.
Co jeszcze do samej repliki? Mieści ona 16 kulek, 17 kulek kalibru 6 mm okrągłych BB. Jej prędkość początkowa to 415 fps dla wagi 0,5 grama. Pistolet posiada konstrukcję wykonaną z polimeru, antypoślizgową fakturę na rękojeści. Zamek został wykonany z metalu. Co tu jeszcze by o nim powiedzieć? Ma stałe przyrządy celownicze, muszkę i szczerbinkę. Do tego jest pod lufą szyna w standardzie Stang, zwaną też Weaver, Picatinny, umożliwiająca zastosowanie latarki lub celownika laserowego. Dziękuję bardzo za uwagę.